Wszystko można robić online, wszystko można robić zdalnie z domu. Każdą pracę, każdy biznes można przenieść do internetu. Można też oczywiście stworzyć coś zupełnie od podstaw w internecie. Też nie tylko w internecie, bo możemy pracować wyłącznie na smartfonie, na komórce. Czasami wystarcza nam po prostu dobry zasięg do telefonu i dobry telefon, <laughs> który ogarnia naszą pracę. Jakie prace można wykonywać online? To jest pytanie, które ostatnio bardzo często słyszę, chociażby na webinarze, który prowadziłam w tym tygodniu, do mnie trafiło, było, pojawiło się na czacie parę razy. Większość z nas nie zdaje sobie z tego sprawy, że już pracuje od lat online. Od lat pracujemy w I T, dlatego że bankowość mamy elektroniczną, pity mamy elektroniczne, do lekarza się nie od dziś rejestrujemy w sposób zdalny, elektroniczny. Maile, podstawowe narzędzie pracy jest, przecież to jest narzędzie elektroniczne, wiele dokumentów to są rzeczy elektroniczne. Wielu z nas robi bardzo dużo rzeczy za pośrednictwem technologii i ma niesamowite kompetencje w związku z tym. Wiadomo, że teraz być może ta poprzeczka jeszcze troszkę bardziej rośnie, ale mamy dużo podstaw, żeby to dalej rozwijać. Prosta rzecz, którą możesz zrobić, jeśli szukasz pomysłu, to po prostu bierzesz tą pracę, którą miałeś i przenosisz ją do internetu albo na pracę zdalną. Wtedy to nie jest zbyt duża woda, ponieważ masz już wprawę w tej pracy. Dokładasz sobie tylko, żeby robić to profesjonalnie, właśnie zdalnie czy przez internet. Mi się też kiedyś wydawało, że nie da się na przykład przez internet prowadzić zajęć tanecznych, czy fitnessu, czy nawet mojej własnej pracy, że nie da się wykonywać. Też na początku się z tym zmagałam, ale jednak sprawdziłam, że jest to możliwe, że jest to nawet prostsze i bardziej skuteczne przez internet, bo jeżeli pomagam komuś zdobyć pracę i piszemy C V, to ja na ekranie mogę pokazać różne rzeczy. Mogę sprawdzić czyjś list motywacyjny, mogę pokazać, jak wykorzystać różne metody szukania pracy, nie tylko portale, ale różne social media do szukania pracy, różne narzędzia, które są elektronicznie. I wiele razy pomagałam tak moim klientom w zdobywaniu pracy za granicą, bo nie było możliwości wyjazdu i w ten sposób działaliśmy, żeby mieć dostęp. W moim wypadku to jest nawet bardziej skuteczne, ale też się z tym zmagałam, czy to się uda. Później jak się sama z tym zmierzyłam i zobaczyłam, wow, to może być nawet bardziej efektywne, to wielokrotnie słyszałam od moich potencjalnych klientów, ale Iza, ja wolę na żywo, czy to się da i tak dalej. A efekty są lepsze. Często jednak bariera jest w nas samych, że nam się wydaje, że się nie da, albo mamy opory, albo mamy obawy. Ponieważ pracuję już online jedenaście lat, to był też czas, że prowadziłam z koleżankami zajęcia fitnessu dla siebie. W pewnym momencie, kiedy mówiliśmy o tym w internecie, to niektórzy mówili, my chcemy z Wami ćwiczyć, zgłaszali się chętnie, więc to jest przykład, że można też fitness prowadzić przez internet. Idąc dalej, zajęcia taneczne, no praktycznie Wszystko. Jedynym ograniczeniem jest nasza wyobraźnia. Dlatego proponuję Ci, zastanów się, jakie korzyści z tego możesz mieć. Bo jeżeli teraz masz mniejszy dochód, nie masz pracy, biznes Ci się sypie, no to oczywiście możesz w tym tkwić. Ale może korzystniejsze dla Ciebie będzie właśnie przejście na pracę zdalną, pracę online, chociażby w ten sposób zwiększenie swoich dochodów czy posiadanie czegoś na przetrwanie. Ja również polecam, żeby w ten sposób zdywersyfikować sobie dochód, bo według trendów zmierzamy do tej digitalizacji już od lat i wiele prac już wcześniej odchodziło do lamusa, a teraz w wyniku pandemii coraz więcej prac przechodzi online i jak firma sprofesjonalizuje procesy i one będą bardziej skuteczne i w efekcie tańsze, bo koszty zostały już podjęte, to niekoniecznie będzie chciała wracać do pracy fizycznej, do tego, żeby robić to wszystko takimi samymi sposobami. Także niektóre zawody odejdą, ale powstaną zupełnie nowe. Nie mówię, że wszystko zniknie. Jest duże prawdopodobieństwo, że to się stanie i nie tylko z powodu pandemii, bo takie trendy są od lat i pandemia to przyspiesza. Więc warto tutaj o tym pomyśleć, żeby nie tylko mieć pomysł na przetrwanie, zdywersyfikowany dochód, co nawet być może rozważyć, czy nie byłoby dla Ciebie fajną pracą mieć w ogóle taki model pracy zdalnej, że jak chcesz, jesteś zdalnie, jak nie, to jesteś fizycznie. Tak samo w biznesie. Można tak albo tak. Zastanów się nad tym. Jeśli nie widzisz pomysłu, jak możesz robić to, co chcesz robić przez internet czy zdalnie, to napisz mi w komentarzu. Chętnie nad tym pogłówkuję razem z Tobą, bo jestem przekonana, że wiele rzeczy się da. Może mnie zaskoczysz. <laughs> Uważam, że jest to możliwe, więc trzymam kciuki za Twoje pomysły, Twoje działania i do zobaczenia w pracy online.